Cześć moi drodzy, specjalnie dla Was zapoznałam się ze wszystkimi hitami kosmetycznymi z Action. Przejrzałam wczoraj całego TikToka, zapoznałam się z hitami od kosmetologów i makijażystek, także zapraszam Was dzisiaj na przegląd do Action, gdzie góruje firma Max and More. Znajdziecie tutaj różnego rodzaju kosmetyki do twarzy, ciała, lakiery do paznokci, kremy, maseczki, lustra. Jeżeli jesteście gotowe, no to idziemy. Zaczynamy od bronzera i rozjaśniacza, które są rewelacyjnej jakości, nie błyszczą jakoś strasznie. Rozjaśniacz naprawdę dodaje bardzo fajnych barw i do tego opakowanie jest super wykonane, przez co nie da się go otworzyć w sklepie i testować, dlatego nie są opalcowane ani rozwalone opakowania. Kosztuje siedem złotych. Tutaj natomiast z firmy Manhattan mamy korektor. Zobaczcie, w jakim ładnym on jest kolorze. To jest taki korektor w pudrze, matowy, słuchajcie, rewelacyjnie zamaże Wam wszystkie Wasze niechciane zmiany. Kosztuje dziewięć złotych. Tutaj natomiast mamy coś nowego, czyli żel eyeliner i do tego mamy jeszcze pędzelek. Zobaczcie, jest taka szczoteczka, e, precyzyjna do robienia sobie kresek. I ten żel jest w takim dosyć nowoczesnym i dziwnym opakowaniu, bo ja jeszcze się z takim nie spotkałam. To są dwa gramy i kosztuje tylko pięć złotych. Jeżeli już jesteśmy na etapie eyelinerów, to tutaj Wam pokażę jeszcze różne eyelinery z firmy Max and More, które, słuchajcie, bardzo długo i rewelacyjnie utrzymują się na oku. Nie ścierają się, a do tego są dosyć tanie, bo kosztują tylko pięć złotych. One są, słuchajcie, czarne w sztyfcie. Tutaj natomiast macie już kredkę i słuchajcie, tak jak kiedyś byłam przeciwniczką kredek i zdecydowanie wolałam eyelinery, tak tutaj w Action do tych kredek mocno się przekonałam, bo one tak samo jak ten eyeliner długo się utrzymują, a zdecydowanie mają bardziej wyrazisty kolor. Kosztują pięć złotych. Tutaj macie zestaw trzech i to też jest, słuchajcie, w Action nowość. Trzy kredki plus jeden taki eyeliner. One są wszystkie czarne. Kosztuje pięć złotych. Tu macie trzy sztuki w zestawie, tak jak Wam pokazywałam. Konturówki różnego rodzaju i w różnych kolorach do ust. No czego potrzebujemy więcej jak nie konturówki? Słuchajcie, one są delikatne w różnych odcieniach. Tu akurat mamy Rusty Rose trzysta dwadzieścia siedem. Natomiast jeżeli wolicie coś bardziej wyrazistego, to za trzysta szesnaście macie klasyczny czerwony. I one są w cenie tylko pięciu złotych.
No dobra, a tutaj słuchajcie, za dziesięć złotych mamy zestaw wszystkich kolorów kredek. Zobaczcie, biały, pomarańcz, róż i wszystkie inne kolory, czarny też wchodzi w zestaw. I to się bardzo opłaca, bo cena jest niska, a kredki są bardzo dobrej jakości. Tutaj jeszcze musimy przejść na szminki. Słuchajcie, Max and More naprawdę jest dobrą firmą, trzysta dwadzieścia siedem numer na przykład, to jest ten odcień. One kosztują sześć czterdzieści pięć wszystkie i macie różne dostępne kolory. Coś bardziej stonowanego, natomiast jeżeli chcecie, to są też bardziej wyraziste. Tak jak na przykład ta mocno czerwona, to jest taki klasyczny czerwony. Mają fajne opakowania i długo utrzymują się na ustach, także bardzo Wam te pomadki polecam. Słuchajcie, tutaj jest natomiast taka forma błyszczyka. To też jest taki klasyczny czerwony, taki mocno, mocno ciemny. To jest trzysta sześćdziesiąt cztery numer in Love. I ona jest w cenie pięć złotych. Matowe, e, podkłady. Zobaczcie, sto trzydzieści numer, taki klasyczny beż. Słuchajcie, fajne mają w Action kolory, bardzo ładnie dopasowują się do skóry i kosztują sześć pięćdziesiąt. Lakiery mamy pomarańczowy i tutaj jest dosyć duży wybór. Powiem Wam, że te lakiery są szybko schnące i do tego też dosyć długo utrzymują się na skórze, na paznokciu, przepraszam. Ja zawsze miałam ten problem, że niestety mi lakier odpryskiwał, a te z Action naprawdę są dobrej jakości i długo się trzymają. Jak widzicie, mamy bardzo duży wybór kolorów, chociaż to jeszcze naprawdę nie są wszystkie, które Wam pokazałam. No i cena takiego lakieru to jest pięć czterdzieści pięć, więc naprawdę jest spoko. Mamy też różnego rodzaju odżywki z nowości do paznokci. Mamy olejki, e, utwardzacze, topy i nabłyszczacze. I one również są, słuchajcie, w cenie trzy czterdzieści, pięć czterdzieści pięć, przepraszam. Skoro już jesteśmy na paznokciach, to z nowości taki zestawik do oddzielania palców podczas robienia manikir u stóp. To jest nie lada wyzwanie zawsze, sześć złotych, żeby nie pomalować sobie paznokcia obok. No ale jesteśmy już na dziale paznokci i malowania, to jeszcze macie też nową lampę, słuchajcie, do utwardzania żelów, e, czy też do utwardzania sobie, e, szybszego wysuszania na przykład lakieru, bo lampa nie tylko służy do utwardzania żelu, ale możecie nim też szybciej wysuszyć lakier. I ona kosztuje tylko pięćdziesiąt pięć złotych. Action, słuchajcie, ma też rewelacyjne paletki. Tutaj macie siedemnaście na przykład kolorów do ust, kredek, kredki, cienie, bronzery, rozjaśniacze. Ta paletka jest naprawdę bardzo duża i wybór kolorów nie jest naprawdę gęsty. Nie jest droga, jeżeli chodzi o taką paletkę, bo kosztuje tylko czterdzieści cztery złote. Jeżeli już musicie mieć paletkę, to musicie do niej mieć też pędzle. Zobaczcie, jak te pięknie się prezentują. Tutaj macie zestaw pięciu pędzli od najgrubszego do najcieńszego i cena, słuchajcie, jest bardzo okazjonalna. Kosztują czternaście złotych.
Natomiast jeżeli potrzebujecie coś takiego bardziej e, grubszego i cienkie, nie potrzebujecie tych całkiem pośrednich, to tutaj macie kolejny zestaw takich pięciu pędzelków do makijażu za dwadzieścia złotych. Jak robimy makijaż, to niezbędne nam są, słuchajcie, lampki, prawda? Tutaj macie taką lampkę, możecie sobie ją gdzieś przytrzep-, przyczepić do dodatkowego oświetlenia nawet nad waszym lustrem. Kosztuje piętnaście złotych, to jest lampka L E D do makijażu i ona ma przyssawki, więc montaż jest bardzo prosty. Kolejny to jest to lusterko, chociaż czasami na grupach widziałam, że skarżyłyście się, że dosyć słabo świeci, za dwadzieścia pięć złotych. Obok mamy drugie za dwadzieścia trzy. Ja naprawdę dla Was przestudiowałam wszystkie grupy na Facebooku, jeżeli chodzi o kosmetyki z Action i tutaj wybrałam te, które są naprawdę top topów i dobrze się, dobrze się prezentują, są skuteczne. Tutaj mamy na przykład maskę do twarzy w kubeczku. To mnie bardzo zdziwiło, nie widziałam jeszcze maski do twarzy w tak dziwnym opakowaniu. To jest, słuchajcie, maseczka nawilżająca na bazie kokosa i one kosztują dziewięć złotych. Ona jest w formie takiej gumy. Ok, znowu maseczka, słuchajcie. siedem dni, siedem, siedem dni błyszczenia, <laughs> dwadzieścia trzy złote. No i tutaj macie jeszcze takie maseczki, słuchajcie, peelingi w tubce. Zobaczcie, jak to pięknie się prezentuje. One są naprawdę bardzo wydajne, kosztują dwa-, dwanaście złotych i tutaj macie cztery sztuki w zestawie. Do pielęgnacji skóry też mamy taki serum, do tego macie wałeczek i gąbeczkę. Kuleczkę bym bardziej powiedziała. To tak, do, jeżeli lubicie dbać o swoją skórę, to jest zestaw do pielęgnacji twarzy, czyli gąbeczka kojąca, która oczyszcza pory, by zapewnić skórze naturalny blask. dwadzieścia trzy złote. W Action dostaniecie też dużo olejków, słuchajcie, olejek rycynowy na przykład za trzynaście złotych. Dostaniecie też oczywiście olejek arganowy, zaraz Wam pokażę. Z olejek rycynowy jest do skóry i włosów, ale zdecydowanie bardziej Wam polecam ten arganowy, ponieważ jest dużo łagodniejszy. I on jest w cenie dwunastu złotych. Natomiast jeżeli potrzebujecie takiej naprawdę mocnej, e, naprawy skóry włosów, e, skóry i włosów, to ten rycynowy będzie odpowiedni. Tutaj mamy taki olejek. To jest olejek migdałowy. Myślę, że pięknie Wam wygładzi skórę i nada blasku Waszym włosom. Kolejna rzecz to jest taki duży, słuchajcie, kokosowy olejek do masażu. On ma sześćset mililitrów, przepraszam, jest bardzo wydajny. O świeżym, delikatnym zapachu kokosa. Nanosicie niewielką ilość i delikatnie masujecie w skórę. Sprawia, że skóra staje się miękka i elastyczna. I to Wam naprawdę polecam, sama go na sobie przetestowałam. Kosztuje czternaście złotych. To mnie troszkę zdziwiło, na początku nie byłam pewna, co to jest, więc musiałam przestudiować grupy na Facebooku i przejrzeć troszkę TikToka. To jest takie masło do ciała.
Ono posiada, słuchajcie, formułę wygładzającą, nawilżającą i bardzo ładnie do tego pachnie, także bardzo Wam je polecam. Kosztuje osiem złotych i to jest pojemność dwieście mililitrów. Ono jest bardzo gęste, więc jest też wydajne. A to jest skrab do ciała. Jeżeli macie bardzo suchą skórę, to bardzo Wam polecam. Zwilżacie skórę, po czym wmasowujecie w nią skrab. Pozostawiacie na dwie trzy minuty i spłukujecie ciepłą wodą. Wasza skóra jest wtedy dużo bardziej nawilżona. Ja się z takim skrabem nie spotkałam wcześniej. Kiedyś dla mnie to była nowość. Musiałam go kupić i przetestować. Kosztuje pięć pięćdziesiąt, w zestawie jest dwieście gram. Z nowości też mamy śliczne mydelniczki i to jest, słuchajcie, jeszcze obok też my-, taki balsam do rąk za czternaście złotych. Przepiękne opakowanie, to są o pojemności trzysta mililitrów. No i świąteczne takie mydelniczki z mydłem, zobaczcie, to jest totalna nowość w Action, pojawiają się przed świętami, kosztują dziesięć złotych. Don't Worry Be Happy to też jest nowość w Action. To są, słuchajcie, po prostu tradycyjne mydła do rąk o różnych zapachach, ale bardzo fajne, zwłaszcza że, em, dosyć mają taką, e, pozytywną, e, otoczkę, kosztuje pięć złotych. Z nowości mamy też szczoteczki bambusowe, słuchajcie, wykonane, jak sama nazwa wskazuje, z bambusa o średniej miękkości. Pamiętajcie, że jeżeli jesteście nowe na moim kanale, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę i subskrypcję. No i na koniec jeszcze chciałam Wam pokazać z Garniera w Action pojawiła się taka nowość, to jest taki kokosowy, e, kokosowa maska do włosów, dziesięć złotych, pięknie działa na włosy, pięknie się po niej błyszczą. Są też nowe perfumy, aczkolwiek narzekałyście na grupach, że one szybko wietrzeją, więc po prostu możecie sobie je przetestować. Nie wiem, czy je polecać, czy nie, szczerze mówiąc dwadzieścia złotych. Skoro szybko wietrzeją, to pisałyście na grupie, że, em, nie polecacie. No i taki, w takiej formie torebeczki, on jest przez Was zdecydowanie bardziej polecany i kosztuje dwadzieścia trzy złote. Z mojej strony to wszystko, dzięki, do zobaczenia.